Dzień dobry. Wiem, że dzisiaj najgorętszym tematem w kontekście Ekstraklasy jest Radomiak i jego degrengolada na czele z wczorajszą porażką jeden do sześciu z Zagłębiem i o tym też na dniach pomówię, ale dzisiaj postanowiłem, że porozmawiam sobie na temat ekipy, o której od dobrych kilku dni robiłem mały research, to też nie chciałem tego odkładać na później, a jak już wiadomo, pogadam sobie na ten, na temat jednej z rewelacji rundy wiosennej, która na koniec roku zajmowała dwunastą lokatę w tabeli, a dzisiaj bije się o czwarte miejsce, które w ostatecznym rozrachunku da kwalifikację do europejskich pucharów. Tą rewelacją jest oczywiście Piast Gliwice. I tak, nie pomyliłem się, bowiem Gliwiczanie na koniec roku zajmowali dopiero odległe dwunaste miejsce w tabeli, mieli na koncie raptem dwadzieścia trzy punkty, a ich bilans bramkowy wynosił dwadzieścia sześć goli strzelonych i tyle samo straconych. Dzisiaj podopieczni Waldemara Fornalika w trzydziestu jeden meczach zgromadzili całe pięćdziesiąt punktów, czyli prosta matematyka wskazuje, iż wiosną ugrali dwadzieścia siedem oczek, to jest całe pięćdziesiąt cztery procent całego dotychczasowego dorobku. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę niezły wynik. Można o nich śmiało mówić, że są rycerzami wiosny, choć ja tak nie powiem, bo mam wśród swoich znajomych wielu kibiców L K S-u. A na poważnie, jak wyliczył Przegląd Sportowy, Piast Gliwice pod wodzą Fornalika rozegrał tylko w rundach wiosennych, uwaga, pięćdziesiąt osiem meczów, w których zgromadził łącznie sto dziewiętnaście punktów. To daje średnią dwa przecinek zero pięć punktu na mecz. Także nie da się ukryć, że ten wspomniany wcześniej przydomek jak najbardziej nadaje się do nazywania tak obecnej drużyny z Gliwic. Mówiłem o dorobku punktowym, ale warto rzucić okiem na bilans bramkowy. Wiosną jest on naprawdę znakomity. szesnaście goli zdobytych i dwa razy mniej, czyli osiem straconych. Mniej goli stracił tylko Raków Częstochowa, który gdyby wziąć pod uwagę tabelę uwzględniającą wyłącznie wyniki wiosenne, byłby liderem, ale wiceliderem byłby Piast, który ma w tej wirtualnej tabeli trzy oczka mniej od Częstochowian. I warto też wspomnieć, że tyle samo goli co Piast stracił również Lech Poznań, czyli drużyn, czyli można śmiało stwierdzić, że Gliwiczanie mają wiosną w sobie coś z mistrza. W końcu ich bilans wiosenny jest niemalże na poziomie dwóch najmocniejszych drużyn obecnego sezonu, które biją się o Mistrzostwo Polski. Na podobnym poziomie jest również ten Pogoni, która również oczywiście bije się o najwyższe cele. Co ciekawe, Piast radzi sobie wiosną nieco lepiej na wyjazdach. W delegacji podopieczni Waldemara Fornalika rozegrali w tym roku siedem meczów, w których nie doznali goryczy porażki, a ich bilans to pięć zwycięstw i dwa remisy. Warte podkreślenia jest również to, że w tych siedmiu meczach stracili tylko pięć goli, a zdobyli siedem więcej. Czemu na swoim stadionie bilans ten jest nieco gorszy? Było to chyba spowodowane kiepską murawą na stadionie w Gliwicach. Ciężko się tam grało w piłkę, zwłaszcza na początku roku. Zresztą sam Piast stracił tam punkty tylko w dwóch pierwszych meczach. Z Pogonią, z którą uległ zero dwa na inaugurację roku, oraz z Górnikiem Zabrze, z którym zremisował bezbramkowo po dość bezbarwnym, trzeba przyznać, widowisku. Ostatnie mecze Piasta na swoim stadionie to już trzy triumfy z rzędu. I to jedno niezwykle istotne, bo przeciwko Lechii Gdańsk, czyli głównemu konkurentowi do gry w w kwalifikacjach do europejskich pucharów, a jak wiadomo liczą się starcia bezpośrednie, dopiero w drugiej kolejności ma znaczenie bilans bramkowy, ale o tym pomówię w dalszej części. A jak gra wiosną Piast? W telegraficznym skrócie, niezwykle pragmatycznie, bez większych fajerwerków wyczekuje swoich szans, których nie ma zbyt wiele, ale jest za to bardzo, ale to bardzo konkretny. Zresztą tutaj warto odnieść się do ostatniego triumfu Gliwiczan. W pierwszej połowie przeciwko Warcie Poznań Piast nie oddał ani jednego strzału, a i tak zdobył jednego gola. Za sprawą trafienia samobójczego Łukasza Trałki, rzecz jasna. Do historii już przeszło marnowanie niesamowitych sytuacji przeciwko Piastowi w meczu z Wisłą Kraków, w której piłkarze kilkukrotnie obijali obramowanie bramki, a Piast pragmatycznie co miał to wykorzystał. Zresztą to samo mieliśmy w meczach z Jagiellonią czy z Legią, kiedy to rywale Gliwiczan raczej, bym powiedział, przeważali, budowali akcje, ale brakowało im lepszej finalizacji. A ja lubię mówić, że zabrakło konkretów w wykończeniu. Za to Piast był w tych meczach, tak jak i na wiosnę, zabójczo konkretny. Dobrze jest się odnieść do statystyk. Według platformy FootyStats wskaźnik goli oczekiwanych Piasta wynosi jeden przecinek czterdzieści jeden goli na mecz, gola na mecz, co jest nieco gorszym wynikiem od Wisły Kraków i daje Gliwiczanom dopiero dwunaste miejsce w tabeli, ale że jest to jak najbardziej prawidłowy wynik, to nie da się ukryć, bowiem jak sobie przeliczymy tę średnią oczekiwanych goli na mecz, wyjdzie nam, że Piast powinien zdobyć około czterdziestu trzech goli w trzydziestu jeden meczach, a ma na koncie jednego gola mniej, także w tym wypadku matematyka jak najbardziej nie kłamie. Inna sprawa, że podopieczni Waldemara Fornalika powinni stracić według wskaźnika Expected Goals Against z oficjalnej strony Ekstraklasy około trzydziestu dziewięciu goli, a stracili trzydzieści cztery, czyli pięć bramek mniej. A jak to wygląda, jeśli wziąć pod uwagę wskaźnik Expected Points według ExtraStats? Piast powinien zdobyć około trzydziestu dziewięciu punktów. W rzeczywistości ugrał jedenaście punktów więcej. Lepszą różnicę od Piasta, to znaczy większą w stosunku do rzeczywistej liczby punktów od tych wirtualnych ze wskaźnika Expected Points, ma tylko Raków Częstochowa, którego ta różnica wynosi, uwaga, trzynaście punktów. No tutaj matematyka, delikatnie rzecz ujmując, nie zgodziła się zbyt dobrze. Ale tyle matematyka. Ale Piast naprawdę jest bardzo konkretną drużyną. Nie musi robić wiele, żeby zdobyć gola. Wielu kibiców jest zdania, że tej wiosny ma niesamowite szczęście, bo ma, o czym już wspomniałem i nie da się ukryć, że tak jest, ale trzeba przyznać, że jeśli się ono powtarza, to już chyba coś więcej niż tylko szczęście, a jemu samemu trzeba dopomóc. Żeby zdobyć gola, należy przemieścić się z piłką pod pole karne rywala. Można konstruować składne akcje milion-, milionami podań, ale w tej ostatniej tercji trzeba być konkretnym. Piast nie utrzymuje się zbyt długo przy piłce, z reguły woli ją oddać rywalowi. Jego średnia czasu posiadania piłki wynosi raptem czterdzieści siedem procent. Ale podopieczni Waldka Kinga doskonale wiedzą, co uczynić po tym, jak odzyskają piłkę. Nie potrzebują bowiem zbyt wiele, żeby zagrozić bramce rywala. Kilka progresywnych podań, permanentna wertykalna gra do przodu, nie w poprzek czy do tyłu, byleby utrzymać się przy piłce. To jest cały Piast Gliwice. Ja lubię zwracać uwagę na fazy przejściowe i nie da się ukryć, że Piast w tych fazach przejściowych jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. I nie tylko w fazie przejścia z obrony do ataku, ale również świetnie zachowuje się w fazie atak-obrona, przez co niezwykle trudno jest Piasta skontrować.
A na ciekawą rzecz a propos Piasta zwrócił uwagę znany w środowisku ekstraklasowym Twitterowicz, tutaj sobie zerknę, żeby się nie pomylić dokładnie, Łukasz pod pseudonimem Benji Fechu, który zauważył, iż Piast jest obecnie jedną z najmniej wybieganych drużyn. Otóż piłkarze Piasta w meczu z Wartą zanotowali raptem sześćdziesiąt sześć sprintów, dwa mniej od Warty, trzysta dziewięćdziesiąt siedem szybkich biegów przy czterystu dwudziestu dwóch rywali, choć pokonali całe dwa kilometry więcej, łącznie sto cztery kilometry, co i tak jest wynikiem dość niskim. Dla przykładu Wisła Płock w wielu meczach robi spokojnie sto dwadzieścia kilometrów, w meczu z Wisłą Kraków ponad sto dwadzieścia dziewięć kilometrów. Ale to nie jednostkowy przypadek, warto zwrócić uwagę na statystyki biegowe w innych jego meczach. Średnio to około siedemdziesięciu sprintów i około pięciuset szybkich biegów. Dla porównania te same statystyki z meczu Pogoni z Rakowem to aż sto dwadzieścia osiem sprintów Pogoni do stu siedemnastu Rakowa i sześćset sześć do sześciuset pięćdziesięciu ośmiu szybkich biegów, tutaj akurat na korzyść Częstochowie. Także to całkiem ciekawe spojrzenie na ekipę z Gliwic. Zresztą Waldemar Fornalik kojarzy się z trenerem, który nie do końca jest przekonany, że te mecze trzeba wybiegać. To znaczy nawet treningi Piasta ponoć nie są nie wiadomo jak bardzo intensywne. Ja pamiętam wywiad byłego już piłkarza Piasta, obecnie Pogoni, Piotra Parzyszka, który niedługo po przenosinach z Gliwic do Włoch troszkę narzekał na swoje przygotowanie fizyczne, zarzucając byłemu selekcjonerowi reprezentacji Polski, że we Włoszech biega się na treningach ileś tam razy więcej i ogólnie te treningi tam są zdecydowanie bardziej intensywne. Zresztą mam ten wywiad dla przeglądu sportowego przed sobą, to może będzie najlepiej, jak zacytuję wspomniany fragment. I tu cytat. Mieliśmy odprawę taktyczną przed meczem, ale więcej na ten temat jeszcze nie mogę powiedzieć. Na razie wiem, że Włosi ogromną wagę przywiązują do przygotowania fizycznego, stąd tyle biego- zajęć biegowych i z piłką, i bez. Dużo czasu spędzamy też na siłowni. Nie chcę źle mówić o tym, co było w Piaście, ale w pierwszym tygodniu biegałem na treningach Frosinone więcej niż przez dwa lata na treningach w, w Gliwicach. Dalej tłumaczę, że tu cytat. Wszyscy się dziwili, że Dziczek potrzebował pół roku, by się przestawić. Mnie to absolutnie nie zaskakuje. Kiedy porównam to, jak trenowaliśmy w Piaście i zajęcia tutaj, to naprawdę jest inny świat. W Gliwicach zajęcia biegowe są rzadkością. Nie ma takiej intensywności. Tam niedługo później Fornalik nieco odpowiedział Parzyszkowi, zresztą warto dodać, że ten drugi mógł być troszkę obrażony na szkoleniowca, bo ten ciągle zdejmował go z boiska w ostatnim kwadransie. I dlatego w kilku wywiadach pojawiały się takie delikatne szpilki z jego strony co do warsztatu trenerskiego Fornalika, ale szkoleniowiec kapitalnie odpowiedział, że skoro w Piaście było tak źle, to jakim cudem ten zdobył mistrzostwo. Zresztą chyba nie trzeba przekonywać, że Fornalik był i w sumie to jest wygranym tego małego sporu. W końcu wystarczy zauważyć, w jakiej formie jest obecnie Piast, a jak ostatnio radzi sobie Piotr Parzyszek i można wziąć w sumie ostatnie dwa sezony, a nie tylko ten obecny pod uwagę. Biorąc całość pod uwagę, to nieco lepiej radzi sobie szkoleniowiec, aniżeli piłkarz Pogoni Szczecin obecnie. Także Tak to wygląda. Ale to taka propos przygotowania fizycznego. Nawiązałem wcześniej do pewnych statystyk, ale nie byłbym sobą, gdybym nie zwrócił uwagi na kilka innych aspektów statystycznych. Otóż PiastGliwice to jest jedyna drużyna w lidze, która nie zdobyła w tym sezonie jeszcze gola w doliczonym czasie gry. Ale drugiej połowy, tutaj warto to, to dopowiedzieć, bo przed przerwą w doliczonym czasie gry taka sztuka mu się udała. Warto też wspomnieć, że ogólnie drugie połowy w wykonaniu Piasta są nieco gorsze. Na trzydzieści cztery stracone bramki, aż dwadzieścia jeden, czyli uwaga, sześćdziesiąt dwa procent całego, całego dorobku straconych goli to gole tracone w drugiej połowie. Ogólnie gliwiczanie dobrze z reguły wchodzą w mecz. W pierwszych kwadransach stracili tylko jedną bramkę, a zdobyli wówczas sześć goli. I jak już otwierają wynik, to z reguły nie przegrywają. Na dwadzieścia meczów, kiedy to pierwsi strzelali bramkę, tylko dwa razy przegrali i pięć razy zremisowali. Nie przegrywają też, kiedy wygrywają pierwszą odsłonę, ale za to kiedy po pierwszych czterdziestu pięciu minutach schodzą do szatni przegrywając, na pięć prób tylko raz, a w zasadzie dwa razy odwracali wynik spotkania, ale remisując, raz remisując i raz wygrywając, za to trzykrotnie ulegając już rywalowi. Ale warto dodać, że rzadko przegrywają do przerwy. Jak już wspomniałem, w trzydziestu jeden meczach tylko pięć razy w tym sezonie schodzili po czterdziestu pięciu minutach do szatni przy wyniku dla nich niekorzystnym. Na koniec należałoby troszkę wspomnieć o indywidualnościach, choć ja jestem zdania, że Piast wiosną jest głównie świetnym kolektywem. Ale nawet w najlepszych drużynach są postaci wyróżniające się spośród dobrze funkcjonującego mechanizmu. One też oczywiście funkcjonują należycie, a może nawet trochę lepiej i niewątpliwie też robią różnicę. I takim kimś jest niewątpliwie Damian Kądzior, który latem mógł trafić do Lecha Poznań, ale ostatecznie zawitał do Piasta Gliwice. Jak dobra to była decyzja, niech świadczy o tym fakt, z którym nie można dyskutować, czyli po prostu statystyka goli i asyst. Kądzior ma na koncie pięć trafień i siedem ostatnich podań, co daje mu dwanaście punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. No i jest to najwyższy, najlepszy wynik w Piaście Gliwice i jedno trafienie więcej od niego ma Alberto Toril, ale warto zauważyć, iż Hiszpan zaliczył hat-tricka w meczu z Legią, a Polak z reguły trafia pojedynczo, a i jego trafienia są przez to bardzo często dość istotne. Inną wartą odnotowania postacią, która bryluje tej wiosny, jest niezaprzeczalnie Ariel Mosór. Wychowanek Legii Warszawa rozegrał w tym sezonie dwadzieścia sześć spotkań. Nie da się ukryć, że jest chwalony przez wielu ekspertów, którzy uważają, że na dzień dzisiejszy Legia popełniła duży błąd, puszczając od tak młodego obrońcę. Zresztą od dwudziestego szóstego listopada młodzieżowiec rozegrał wszystkie spotkania od pierwszej do ostatniej minuty i, co jest równie ważne, tylko raz obejrzał w nich żółty kartonik. Nie można nie wspomnieć również o dość udanym powrocie do Piasta Kamila Wilczka, który w dwunastu dotychczasowych meczach zanotował pięć trafień. Choć gwoli ścisłości należy odnotować, iż rozegrał on tylko trzy mecze w pełnym wymiarze czasu. A propos Wilczka, niedawno udzielił on kilku wywiadów, między innymi tygodnikowi Piłka Nożna oraz Newans Sport, w którym tłumaczył, że chciałby zagrać z Piastem na arenie międzynarodowej, czytaj w europejskich pucharach, ale wspominał w nich również o tym, że Piast jest doskonale zarządzanym klubem, takim stabilnym.
Chciałem się do tego odnieść, dając znać, że powiedział o tym ktoś, kto doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak wygląda dobrze funkcjonujący klub na zachodzie. W końcu Kamil Wilczek troszeczkę czasu na zagranicznych wojażach, jak wiadomo, spędził. A Piast jest dzisiaj naprawdę dobrze zarządzanym klubem. Jedynym minusem jest fakt, że co roku musi rotować kadrę i być może nawet, nie być może, tylko na pewno przez to musi zaczynać sezon tradycyjnie od gonienia czołówki w rundzie wiosennej, ale ogólnie rzecz biorąc może podobać się fakt, że Waldemar Fornalik wykonuje tam naprawdę doskonałą robotę i sam zarząd klubu i jego włodarze również to widzą. I dzięki temu Piast w, w tabeli uwzględniającej, uwaga, sto trzydzieści pięć meczów, czyli od sezonu osiemnaście dziewiętnaście, sezonu, przypomnijmy, dla Piasta mistrzowskiego, znajduje się na drugim miejscu w tejże wirtualnej tabeli. Lepsza od niego jest tylko Legia Warszawa, która w tym czasie ugrała dwanaście punktów mniej. Także można rzec, iż stabilizacja jest takim kluczem do sukcesu, czego niezbitym dowodem jest właśnie PiastGliwice, który z Waldemarem Fornalikiem u steru osiąga naprawdę niezłe wyniki i niewykluczone, że latem będzie się bił o europejskie puchary. Do czwartego miejsca gliwiczanie tracą obecnie trzy oczka i prawdopodobnie zadecyduje tutaj bilans bramkowy. A to dlatego, że bilans obu bezpośrednich starć z udziałem Piasta i Lechii Gdańsk wynosi bodaj jeden do jednego. <laughs> Zarówno bilans starć, jak i zwycięstw. Jesienią gdańszczanie pokonali Gliwiczan jeden do zera, a w marcu tego roku na swoim stadionie takim samym rezultatem zrewanżowali się gliwiczanie. Także biorąc pod uwagę bilans bramkowy, tutaj na prowadzeniu i tak jest Lechia. Obie ekipy mają tyle samo straconych goli, przypomnę trzydzieści cztery, ale Lechia ma aż siedem goli zdobytych więcej. Analizując terminarz, trudno jednoznacznie wskazać, która ekipa ma łatwiejszy. Piast ma teraz przed sobą mecze z Lechem, który walczy o mistrzostwo, Termalikę, która, która cały czas dzielnie bije się o pozostanie w elicie, a na końcu Radomiaka, który już teoretycznie chyba praktycznie nie będzie już w ostatniej serii gier grał o nic. Lechia zaś zmierzy się teraz ze Stalą Mielec, a następnie z dwoma kandydatami do mistrzostwa, z Pogonią oraz Rakowem. No i może faktycznie ten terminarz nieco łatwiejszy ma przed sobą Piast, choć należy również wspomnieć o tym, że Piastunki muszą i tak zagrać w myśl jeśli umiesz liczyć, licz na siebie, bo jak wiadomo Lechia ma jeszcze ten bufor w postaci trzech punktów więcej i lepszego bilansu bramkowego. Zresztą nie mogę się doczekać nadchodzącego meczu Piasta z Lechem. Lech rozdrażniony porażką w finale Pucharu Polski z pewnością chciałby zdobyć mistrzostwo, a będzie to możliwe wyłącznie wtedy, kiedy potknie się Raków, a i sami poznaniacy nie popełniają już żadnego błędu. Ich najtrudniejszym zadaniem teraz będzie oczywiście PiastGliwice, w którego szeregach bryluje wspomniany Damian Kądzior, ten sam Damian Kądzior, który miał minionego lata trafić do Lecha, ale Maciej Skorża zamiast Polaka prawdopodobnie, tak się mówi, wolał Adriela Balue, który w tym sezonie raczej w barwach Kolejorza zawodzi.
No i nie da się ukryć, że będzie to niezwykle interesujące widowisko. Tak się przynajmniej zapowiada. Można się spodziewać, że Piast nie będzie chciał zdominować rywala utrzymaniem się przy piłce, będzie chciał oddać Lechowi piłkę i czyhać na jego błędy, a gdy chociaż jeden się pojawi, wówczas możemy się spodziewać, iż podopieczni Waldemara Fornalika bezlitośnie go wykorzystają. Ale to tylko jeden ze scenariuszy oczywiście. A tak jak już wspomniałem, choć to Lech bardziej musi, Piast może, no to mimo wszystko można spodziewać się, że obie drużyny tanio skór nie sprzedadzą. Dlatego też to powinno być naprawdę dobre widowisko, powinny być dobre zawody. No i to tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć na ten temat. Yy, tyle o Piaście Gliwice. Troszkę się jak zwykle rozgadałem, ale może to i dobrze, w końcu ostatni materiał wleciał bodaj ponad tydzień temu. Przy okazji tradycyjnie już zachęcam do komentowania czy to materiału, czy też formy Piasta Gliwice, a także zachęcam do tego, żeby się wypowiedzieć, czy Gliwiczanie zagrają w europejskich pucharach, a jeśli nie, to dlaczego? A jeśli ktoś dotrwał do samego końca, to bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.